No cześć, witam Was moi drodzy na kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że ten tydzień zaczniemy z grubej rury i pomoże mi w tym zdrapka pełny portfel. Oprócz tego dobrałem jeszcze 3 niebieskie zdrapki za 10 zł i 2 zielone. Krzyżówka w sobotę była bardzo szczęśliwa, więc dzisiaj próbujemy szczęścia ponownie. Jeszcze mi się tutaj udało dorwać pół miliona w banku, bonus 7. No i te dwie zielone tak na dokładkę. Także 70 zł wkład. No jest co drapać, mam nadzieję, że i wygrane się pojawią. Także lecimy. No to drapnijmy sobie na początek szyderczą zdrapkę i proszę bardzo, mamy monety. Także zaczynamy grubo. O, nawet drugie. Trzecie monety. Hu, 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 super. I diament. No to sprawdzamy. Piąteczka, 10 i 5. Moi drodzy, 20 zł. W bonusie zatem nic nie może być. No, oprócz serducha dla Was wszystkich. Także znowu fajne wejście w odcinek. Proszę bardzo, to mi się podoba. Także drapiemy dalej. Przed nami bonus 7. Ciekawy jestem, czy w końcu jakieś pliki się pojawią, bo ostatnio bieda z tym. Plecak. Cytryna. Mamy pana Biedrona. Chmury, kawę. O, to ciekawe, czy plik się pojawi. Perła, awokado, korona, palma i ostatni symbol, podkowa. Także no niestety nic, co przyniosłoby wygraną, więc to idzie do zdrapek pustych. No to jak zielona Fast Cash przyniosła wygraną, to może ekstra pensja również. Byłoby miło. Ale czy tak będzie? 8, 35. No, na razie ciężko to widzę, <laughs> ale nie traćmy nadziei. 18 i 9. No niestety nie w przypadku tej zdrapki dzisiaj. No to pół miliona w banku, zatem czeka na zdrapanie i 9. Pierwszą liczbą jest 27, której nie mamy. 26, 40, 15, 30, 33, 32, no niestety.
Jest 19. Tyle co chciałem powiedzieć, że coś to pechowo mi się wybrało po raz kolejny. Ale wygraną mamy, także super. 18, 28, 16, 5 i 3 na końcu. No to sprawdzamy, co pod 19. Jest dyszka. No ale dobra, ważne, że jest. No to już niemalże połowa odzyskana. Dobra, krzyżówkę sobie zrobimy na końcu, a teraz się zabawimy pełnym portfelem. No, zabawimy. Ciekawe, czy lotto mną się zabawi, czy dzisiaj ja się zabawię lotto. Zaraz będziemy wiedzieć. 33 nie ma, 16, 2, 27, 23, 28. No niestety. 25, 29 też nic nie ma. 7, 15, 12, 34 niestety. 5, 9 blisko i 6 też nie mamy. No, czarno to widzę, no ale wygrane takie tutaj grube też widziałem, gdzieś tam po grupach facebookowych, więc czemu by nie. Para siódma i para ósma. Niestety bez wygranej, no i gra trzecia. 230, druga stówka, drugie 200, 560, 2 miliony i 150. No, zaskoczenia nie było. Kontrolne mamy PE, także to do pustych. A nam zostaje krzyżówka, numerek zdrapki 9. No to jedziemy. VZ to są pierwsze dwie litery. Już widzę TV. <laughs> Ale Z mamy. Także okej, co tam dalej? Ciekawy jestem, czy dzisiaj też coś wpadnie w tej krzyżówce. Fajne szczęście było, nie? 5 dyszek, no to już jest fajna wygrana. Jak na dzisiejsze czasy niestety. O, mamy V, aż niemożliwe. Dobra, to jest chyba wszystko. Jeszcze sobie najwyżej poszukam przed samym końcem. A kolejne dwie literki, jakie mamy. Y i I.
No i moi drodzy, kończymy. Sprawa wygląda następująco. Tu mam dwa wyrazy, tu mam jeden i tu mam dwa. Także ostatnia literka będzie decydująca. Jest to K. Fajny bonus Polska, ale niestety nie udało się. Także sprawdzamy tutaj. No tutaj troszkę zabrakło, także niestety tutaj jeszcze lokata, ale nie ma A. Druga jaskinia. Tutaj mamy, o, drugi wyraz dopiero rybnik. I to będzie wszystko. I trzecia krzyżówka. Czy TK coś tutaj da? No niestety. Także dzisiaj kolejny odcinek, gdzie jest troszkę do tyłu. Sprawdzamy tylko oznaczenia kontrolne. Mamy R oraz T. Dobra, to zapraszam na podsumowanie. No i moi drodzy, wygrane się tylko znalazły w tych dwóch zdrapkach. Na szczęście Fast Cash dał tutaj 20 zł, więc wygląda to ciutkę lepiej niż z samym zwrotem. Więc taka no naciągana połówka się zwróciła. Dobra, dziękuję bardzo za oglądanie. No niestety znowu trzeba trochę dołożyć do tego zdrapkowego budżetu, ale walczymy dalej. Zapraszam w czwartek na kolejny odcinek, w którym będzie wznowienie zdrapki Lotek. Lotek Jesieniarz nas przywita. Mam nadzieję, że również z wygranymi. Także do zobaczenia. Cześć!